Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris. Do gry Crossout zawitała właśnie łatka zero siedem trzydzieści. Cóż ona przynosi? Oprócz rzeczy, które dostajemy od razu, przynosi też informacje o tym, co pojawi się pod koniec tygodnia. Pod koniec tygodnia pojawi się wydarzenie Knight Riders. Będzie to specjalne wydarzenie, w którym właśnie ta grupa Knight Riders zawita do świata gry. Za wygrane bitwy oraz zadania specjalne dzienne będziemy dostawać nową walutę w grze. Będą to talary. Za te talary u tej właśnie dodatkowej, można powiedzieć, frakcji, takiej tymczasowej, powiedzmy, będzie można kupić kilka dodatkowych rzeczy, takich jak tutaj ozdoby, nowe malowania, barwniki, nowe elementy takie właśnie jak koła, nową broń, taka jak to właśnie kusza. Dodatkowo do gry <clears throat> wejdą inne elementy, które też dopiero zostaną dodane niestety z czasem, ale pojawiło się też kilka elementów, które będą od razu. Może o tych, co, co się pojawiło, to tak od razu, to chwileczkę później. Natomiast jeśli chodzi o tutaj o nowe bronie czy detale, dodany zostanie shotgun, czyli strzelba B G dwa Goblin. Przedmiot rzadki, dodatkowo wyposażony w takie właśnie zadziory i kolce. Będzie można razić przeciwnika zarówno dystansowo, jak i walcząc wręcz. Zostanie dodane działo B C siedemnaście Tsunami. Te oto tutaj z obrazka. Ma się charakteryzować bardzo dużą celnością i z dużym zasięgiem. Dodatkowo specjalną zdolnością tego działa będzie to, dodajmy jeszcze przy okazji, że to jest legendarny przedmiot. Specjalną zdolnością tego działa będzie to, że jeśli przez pięć sekund pozostajemy bez ruchu, to obrażenia są zwiększane o dwadzieścia procent. Efekt kumuluje się do trzech razy, czyli maksymalnie o sześćdziesiąt procent. Możemy tutaj podnieść sobie obrażenia stojąc w miejscu. No i nowy dron Fuse, rzadkość epicki, czyli tu taka bomba na małych kółeczkach jeżdżąca, podjeżdża, boom. I właśnie broń Knightów, czyli ta kusza, Spike jeden, epicka, powolna, ale bardzo skuteczna, precyzyjna, ze sporym zapasem amunicji, aż osiemnaście sztuk. No, niestety ze sprawdzeniem przyjdzie niestety troszeczkę e, poczekać. E, co my tam dalej mamy? No i mamy e, nowe mm, detale i, i elementy, czyli tutaj dostajemy z takich ciekawszych rzeczy koła stylizowane na takie stare, skrętne i zwykłe, taką opancerzoną czachę, taki, taką kulę na łańcuchu, zwisającą, róg z specjalnym dźwiękiem, tą kuszę właśnie i malowania. Taką, można powiedzieć, zwykłą stal i takie pasy malowania i orły krzyżackie. Najprościej chyba będzie tak przetłumaczyć. Co dalej? No, talary. Talary będziemy właśnie zdobywać za rozgrywki w P V P, pod warunkiem, że uzyskamy minimalną ilość punktów. Czyli jeżeli nastukamy odpowiednią ilość, będziemy aktywni, dostaniemy tę nagrodę, jeśli nie, nie dostaniemy. Plus dodatkowo oczywiście za specjalne zadania dzienne. Waluta ta zostanie wycofana całkowicie z gry po zakończeniu się tutaj tego wydarzenia. Nowa mapa. Zemsta Khana. Jeżeli kojarzy Wam się ten tytuł z jakimś filmem, to jak najbardziej. Jeden z odcinków z filmów Star Treka miał właśnie taką, taki tytuł. Ten tytuł też podłapany był i ten Khan w najnowszym dziele o, o Star Treku, właściwie nie najnowszym, przedostatnim, przepraszam, najnowszym jest już w ogóle co innego. Przedostatnim mieliśmy też Khana. Jest jakaś taka piaszczysta, pustynna mapa, dostępna tylko w trybie P V E. Będziemy musieli tam bronić po prostu wież wiertniczych. Czy wejdzie do P V P? Mogłaby, czemu nie? Na chwilę obecną takich informacji brak. Dodatkowo co my tu mamy? Zmiany w kontroli, interfejsie kontroli tutaj padach, zmiana przycisków w padach, zmiana też ilości sterowania, jeśli chodzi o bronię. Będzie można teraz przypisać tylko maksymalnie pięć. Związane to jest z tym, że tutaj deweloperzy chcieli resztę tych funkcji, które wcześniej były przypisywane jako grupy broni, przycisków, które przypisywane były do grupy broni, przypisać do czegoś innego, ale również ważnego. No i oczywiście zmiany w skrzyniach. Ważne zmiany, bo zostanie wycofanych kilka razy skrzyń. Nie będzie tej, nie będzie tej i nie będzie tej. W zamian dostaniemy jeden, dwa, trzy, cztery skrzyneczki nowe. I teraz tak, te skrzynie, które znikną, przez jakiś czas będzie można jeszcze handlować na, w markecie, a potem po prostu zostaną zwrócone już do właścicieli, więc to jest ostatnia okazja, można powiedzieć, żeby je sprzedać, a albo też kupić, zależy jak na to spojrzeć, ponieważ też jest to ostatnia szansa na zdobycie jakichś na przykład niebieskich czy fioletowych przedmiotów z tych skrzynek na stałe. Skrzynki, które je zamienią, będą te przedmioty miały tymczasowe.
Znalezione na pustkowiach. Ten, tą skrzynkę będziemy otrzymywać za pozostawanie w grze przez dwie godziny. Będzie mogła z niej wypaść flaga inżynierów na trzy dni z niewielką szansą. Rzadka, rzadki item jakiś na dwie godzinki z średnią szansą poza kołami. I zwykłe części z dużą szansą. Getters Container, czyli <clears throat> skrzynia za pozostawanie w grze przez czternaście godzin w ciągu tygodnia. I tutaj możemy mieć szansę na epika, ale też tylko na dwie godziny. Flagę inżynierów na trzy dni i rzadki też tylko na dwie godziny. Więc nie będą to na stałe, więc te skrzynie podejrzewam, że nie będą mocno wartościowe, ale będziemy mieli jakąś tam większą szansę zdobyć item, który byśmy mogli przetestować. Jest to znane oczywiście z innych gier, na przykład z War Thundera. Tam też można było sobie wylosować, że się tak wyrażę, taki bonus w postaci testowania jakiejś maszyny. Tutaj będziemy mieli szansę zdobycia do przetestowania jakiegoś itemu. Czy to się komuś podoba? Ciężko mi w tej chwili to ocenić. W ogóle nie wiem, jak ocenią to gracze w, na dłuższą metę, jak to będzie wyglądało, jak to będzie z dostępnością tych broni. <clears throat> No, zobaczymy, zobaczymy. Dodatkowo dostaniemy kontener, kontener, skrzynię z dekoracjami, czyli frakcje, inżynierzy, produkcja i mamy dekoracje, a drugim elementem będzie legendarny. Dekoracje tworzymy za czterysta złomu. Zawiera jeden element taki ozdobny za, o jakości zwykłej, rzadkiej lub epickiej. No i oczywiście legendarny kontener, czyli skrzynia z legendarnymi przedmiotami, ale nie jest drogi teoretycznie. pięćset złomu, trzysta kuponów, ale jest tylko na dwie godziny. Nie wiem, czy ktoś będzie poświęcał te, tak naprawdę te kupony, które no, no, zdobywa się ciężko. No, można kupić. <laughs> Na dwie godziny używania jakiegoś legendarnego przedmiotu, który tak naprawdę nie wiem, jaki dokładnie poleci. Co się jeszcze zmieni, to system w ogóle otwierania tutaj tych skrzynek. Zmieniono to w ten sposób, że teraz będzie można skrzynkę otworzyć nawet trzy razy.
Jeżeli za pierwszym razem nam się nie spodoba, możemy otworzyć jeszcze raz. Może ja tutaj to zademonstruję, poświęcę swoją jedną skrzyneczkę. Mhm. Tutaj, tutaj. No i otwieramy. Na pewno chcę, tak, ciach. Otworzona. Lecimy z losowaniem. Tu fajnie pokazuje te niebieskie, fioletowe przedmioty. Mhm. Chciałbym znaleźć ko- kogoś, komu to takie coś poleciało. No i zobaczcie. Mogę zaakceptować, że chcę ten radiator. Proszę bardzo. Albo mogę przerolować, jak to się mówi, za sto złomu. No jest teraz trochę warty, ale no nie będzie, pokażę. <laughs> I jeszcze raz. A dostałem jakąś akurat dekorację. I dalej mogę jeszcze, jeszcze raz to zrobić. Dwa takie te mi zostały, takie dwie możliwości. Ale ja już to zaakceptuję. Szkoda mi troszeczkę tutaj złomu. Wracajmy do opisów. To była taka jedna z większych zmian. No, jak to się odbije na ekonomii? No ciężko tak naprawdę powiedzieć. Na pewno zaczną przedmioty drożeć wszystkie, bo nie będą wypadać z tych skrzynek. Nawet jeśli wypadnie, no to wiadomo, na dwie godziny i tyle, i cześć. Jak ktoś nie stworzy, to nie będzie, nie będzie miał. Jak nie kupi, nie będzie miał. No ale zobaczymy, nie uprzedzajmy, a podejrzewam, że te przedmioty naprawdę pójdą w górę, tak samo jak wszystkie części, złom poleci po prostu do góry. Złom poleci też do góry jeszcze z jednego powodu. Ludzie zaczną go teraz skupywać, bo aby kupić tutaj te specjalne przedmioty u Knightów, to potrzeba będzie płacić oprócz talarów, trzeba będzie płacić jeszcze właśnie złomem. tysiąc pięćset złomu na jedną skrzynkę od nich. I miedź pięćdziesiąt. No akurat pięćdziesiąt miedzi to nie jest może jakiś ogromny wydatek. No tysiąc pięćset złomu troszeczkę trzeba nazbierać. Troszeczkę trzeba nazbierać, więc tutaj ten złom też poszybuje do góry. Tak jak i te zwykłe skrzynie, z których mamy jeszcze możliwość uzyskania jakichś malowań czy właśnie ozdób, bo wracając do skrzynek, zniknie, czy do, właściwie nie skrzynek, można powiedzieć, właśnie ozdób i malowań, zniknie możliwość dostawania ich, a właściwie już znikła, w momencie wprowadzenia tego patcha znikła możliwość otrzymania ich za bitwy. Nie dostaniemy. Za wygraną w bitwie nie będzie już możliwości otrzymania ani dekoracji, ozdoby, ani malowań. Znikło to całkowicie. Jedyna możliwość właśnie stworzenia tego to będą stworzenie tego przez fuzję lub z kontenera tego, z skrzynki z dekoracjami, z ozdobami. Tylko i wyłącznie. I to samo dotyczy malowań, czyli tych farbek takich w sprayach. Też tylko i wyłącznie teraz ze skrzynki z tymi właśnie malowaniami. W żaden inny sposób już tego nie dostaniemy. Więc jak ktoś miał wcześniej, to po prostu ma ogromne szczęście, <laughs> że się tak wyrażę. Teraz też poszybują te ceny kosmicznie w górę. Powinno to naprawić trochę rynek, no ale mówię, no, zobaczymy, jak to będzie rozciągnięte w czasie. Ja najbardziej tak czekam na tutaj na te wydarzenie. Naprawdę nie mogę się już doczekać na zdobycie i wypróbowanie tej właśnie przede wszystkim kuszy. Oczywiście malowania też ciekawe, koła takie dosyć <laughs> interesujące, ale najbardziej czekam na tą kuszę oraz działo. To jest coś, na co warto poczekać. Naprawdę warto. No cóż, to by było tyle w temacie patcha zero siedem trzydzieści. Mam nadzieję, że wydarzenie wejdzie jak najszybciej tutaj w życie, a my spotkamy się już niedługo na polu walki. Do usłyszenia!